Trwają obecnie konsultacje społeczne trzech wariantów kolei dużych prędkości, które przechodzą m.in. przez nasze miasto Sieradz. Trzy linie idą wzdłuż starego śladu, wzdłuż ulicy Polskiej Organizacji Wojskowej. I dzisiaj chcemy powiedzieć o wszystkich udogodnieniach, ale też i utrudnieniach, które spotykają mieszkańców naszego miasta. I o tym dzisiaj będą mówić nasi dzisiejsi goście. Poseł Cezary Tomczyk, poseł Cezary Grabarczyk, Dorota Ryl, radna Sejmiku Województwa Łódzkiego oraz Juliusz Góraj, szef klubu radnych w Radzie Miejskiej w Sieradzu. Panie radny, proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Po ostatniej turze konsultacji, kiedy wyłoniły się z czterech trzy nowe warianty przebiegu, zwróciło moją szczególną uwagę to, że w tym miejscu, w którym się znajdujemy, gdzie już teraz jest kłopot komunikacyjny polegający na tym, że kiedy przejeżdża pociąg, ta część miasta jest odcięta, tworzą się zatory, tworzą się korki, to jeżeli tutaj w tym śladzie powstanie kolej dużych prędkości na warunkach kolei dużych prędkości, czyli z tą wysoką prędkością, to tutaj nie będzie przejazdu i ta część miasta zostanie kompletnie odcięta. Jeżeli zaś projektanci zdecydują się na to, że pozostaniemy tu przy prędkości do 160 km na godzinę, no to wówczas pozostanie szlaban, ale ze względu na częstotliwość przejazdu pociągów, która się znacznie zwiększy, no to ten szlaban będzie prawie non-stop opuszczony i naprawdę będzie bardzo trudno do tej części miasta dojechać. Tutaj mamy ulicę Wolską i Radziminowską, które są komunikacyjnie obsługiwane przez ulicę Zachodnią i też przez ten przejazd. Mamy też bardzo wiele firm przy ulicy Zachodniej, zakładników, powstają nowe i warto upomnieć się o tych mieszkańców, o tę część miasta, która też może być częścią miasta bardzo rozwojową inwestycyjnie, kiedy powstanie kiedyś ta wewnętrzna obwodnica Sieradza, o której od dawna mówimy, o przedłużeniu ulicy Zachodniej, połączeniu z ulicą Wojska Polskiego, tak żeby domykać ten układ komunikacyjny, a jednocześnie otwierać nowe tereny inwestycyjne w Sieradzu, no to wówczas ten problem by się nawarstwił jeszcze bardziej. Samorząd nie będzie mógł sobie pozwolić finansowo na budowę tutaj wiaduktu czy tunelu. Musi to się stać teraz przy okazji budowy w ramach CPK, budowy kolei dużych prędkości w Sieradzu i na to naciskamy. W żadnym z wariantów, które zostały mieszkańcom przedstawione, jesteśmy w tym miejscu, w żadnym z nich nie ma przejazdu przez bezkolizyjnego skrzyżowania w tym miejscu, przejazdu przez tory, który by umożliwiał komunikację w tym miejscu.
I o to się właśnie upominamy.
Drodzy Państwo, ta ulica powstała prawie 45 lat temu, circa. Wtedy, kiedy budował się wiadukt, kiedy trzeba było obwodnicę zrobić dla ulicy Mickiewicza i tej części Sieradza. I nie zapominajmy, że za wiaduktem jest również jednostka wojskowa. Jedyny w tej chwili wyjazd stamtąd to jest przez wiadukt. W razie jakiegoś remontu, jakiegokolwiek problemu, ta część miasta jest kompletnie zamknięta. Więc to nie jest kwestia tylko firm, chociaż to ważne, które się tu znajdują, ale również tej części miasta, która poprzez brak komunikacji przez ten przejazd zostanie odcięta od miasta. Bo możemy sobie wyobrazić, że mieszkańcy z ulicy Mickiewicza czy Wojska Polskiego jadą do Sieradza przez Kościerzyn, bo to będzie jedyna droga. Dlatego jesteśmy tutaj, żeby głośno mówić, no nie może się tutaj zadziać nic innego, jak przejście w postaci wiaduktu bądź tunelu dla tej części Sieradza, dla mieszkańców, dla firm i dla tych, którzy tutaj funkcjonują, bo w przeciwnym razie ta część miasta przestanie być <laughs> częścią miasta, bo nie będzie z nią połączona. Dlatego będziemy o tym rozmawiać i głośno mówimy, to się musi tu pojawić.
Pan poseł Cezary Tomczyk.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, tak jak powiedziała pani Dorota Ryl, ta droga jest tutaj od 45 lat, ale ten wybór, który zostanie tutaj dokonany, też będzie na wiele dziesięcioleci, bo to właściwie my razem w tych konsultacjach społecznych będziemy decydowali o tym, jak będzie wyglądał przebieg tych torów kolejowych i na pewno nie można się zgodzić na to, żeby część miasta została odcięta od świata. Ja sam mieszkam w Sieradzu, mieszkam właściwie 1,5 kilometra stąd, też niedaleko torów kolejowych na Wojska Polskiego. I każdy z nas sobie zdaje sprawę, jak wygląda świat wtedy, kiedy jest remont torów, kiedy jest remont wiaduktu, kiedy może część miasta być odcięta. Tutaj miasto może być odcięte na wiele, wiele lat, jeżeli projektanci nie uwzględnią tych naszych postulatów. Więc dlatego my dzisiaj ogłaszamy, że włączamy się do tych konsultacji społecznych, że będziemy składali też swoje poprawki. I to trochę tak jak w przypadku, zresztą jest z nami Czarek Grabarczyk, który zaraz zabierze głos. Wtedy, kiedy wspólnie decydowaliśmy się na budowę drogi ekspresowej S8, był cały szereg konsultacji właśnie po to, żeby wybrać najlepszy wariant, żeby ludzie mogli być zadowoleni, żebyśmy wszyscy z tej infrastruktury mogli korzystać. Te tory, które tutaj powstaną, ale też pociągi, które będą jeździły po tych torach, są dla nas wszystkich i na pewno nie mogą być ze stratą dla miasta. Nie może być tak, że część Sieradza ucierpi na tym, że przez Sieradz będzie przechodziła kolej dużych prędkości, a kolej dużych prędkości to rzeczywiście jakby wyzwanie cywilizacyjne. To jest sieć, która Na wiele lat będzie definiowała kolej w Polsce. Więc dzisiaj mówimy jasno, włączamy się w proces konsultacji społecznych i też zwracamy się do wszystkich Państwa. Widać, że zainteresowanie też w tej sprawie jest duże, żebyśmy wszyscy się w to jak najbardziej włączyli, bo od każdego głosu będzie zależało naprawdę bardzo wiele. Dziękuję.
Pan minister Cezary Grabarczyk.
Dzień dobry Państwu. 21 lat temu umówiliśmy się, że będziemy wspólnie bić się o to, aby Sieradz nie był pozbawiony dostępu do drogi ekspresowej S8. I wspólnymi siłami udało się doprowadzić do szczęśliwego końca ten projekt. Dziś ta droga służy powiatowi sieradzkiemu, samemu Sieradzowi, mieszkańcom, rozwija gospodarczo tę część regionu łódzkiego. Dziś znowu musimy podjąć starania, aby przy okazji budowy kolei dużych prędkości, tego słynnego Y, rozwiązania były dobre dla mieszkańców. Możemy to osiągnąć. Wyobraźcie sobie Państwo, że kolej dużych prędkości to przynajmniej 15 par pociągów w ciągu doby. Czyli 15 razy 2, 30 razy te zapory będą opuszczane. 30 razy więcej, 30 razy częściej niż teraz. To znaczy, że ta część miasta będzie sparaliżowana. I jeżeli chcemy tego paraliżu uniknąć, to teraz jest właściwa pora, aby wziąć udział w konsultacjach. Namawiam wszystkich mieszkańców, namawiam samorządowców. Z panem posłem Cezarym Tomczykiem także wykonamy naszą część roboty. Upominajcie się Państwo o to, aby tu skrzyżowanie z koleją było bezkolizyjne. Można to osiągnąć, można wybudować tunel albo wiadukt. I to zagwarantuje dostępność także tej północno-zachodniej części Sieradza, bo nie można mieszkańców, nie można firm, które są po tej stronie, skazać na odcięcie od miasta. Wspólnymi siłami osiągniemy to. Presja ma sens, udowodniliśmy to biegnąc w sztafecie w sprawie S8. Namawiam, działajmy razem w tej sprawie.
I to jest też najgorsze, bo tutaj zamknięte i tu nie będzie, też tego co wiemy, to tak, gdzieś albo w stronę Włosieńca, przez Włosieniec, Albo gdzieś do Partnerteku, dopiero musi wracać tam do Kauflandu, czy na przykład w stronę Biskupic, czy tam do kościoła, no to o to też walczymy, żeby to było. No to jest w programie, że to ma być zamknięte, no ale czy jest to prawdą, no nie wiem, no.
My jesteśmy za tym, żeby tu był przejazd i przejście dla pieszych i no, dla nas, żeby tu było blisko tak jak teraz jest. Bo naprawdę sobie nie wyobrażam. Ja na przykład rowerem jeżdżę całe życie i naprawdę mi jest teraz dobrze.
2 kilometry albo coś będzie, no bo na Łosienie potem skręcę, no to jest bezsensownie, no.
No.
Myśleliśmy, albo nie będzie wiadukt, albo u góry, albo dołem, żeby to było tutaj i ta Wolska nie była oczywiście odcięta, nie? No to, a kolej to pójdzie, bo tego się nie zatrzyma, to nie da zatrzymania, to wiadomo, że to będzie. Tylko żeby był dojazd, no. To jest cała tym filozofia, no.
A brali Państwo udział w tych konsultacjach, które się odbywały ostatnio?
Ja nie brałam, <laughs> po prostu dzisiaj dopiero się dowiedziałam o tym wszystkim i ja jestem zadowolona z tego, co teraz jest, a ja dalej to ja po prostu chciałabym, żeby dla nas było dobrze po prostu, no o czym tu mówić, no.
Tu powinno być jakieś zabezpieczenie, a tu teraz ludzi, zakłady, warsztaty są, tutaj tyle warsztatów jest i są zakłady pracy i co teraz? Nagle nie ma nic. Jesteśmy do przodu, no jesteśmy za tym, żeby ta kolej też była jakaś taka, no ale też nie utrudniać życia ludziom, żeby to miało ręce i nogi, nie? Wiadomo.